Tani smartfon. Co to właściwie oznacza? Dla mnie to urządzenie, które kosztuje od 300 do 500 zł. Tak się składa, że realme Note 70T w wariancie podstawowym mieści się w tym przedziale, bo na start kosztuje 449 zł. Owszem, możemy wybrać wyższą wersję pamięciową, która jest o 100 zł droższa, ale to tylko opcja. Pytanie, czy sprzęt w takich pieniądzach może okazać się wystarczający jako codzienny towarzysz do przeglądania internetu, komunikacji i prostych zadań. Tak, i powiem więcej, urządzenie w tych pieniądzach może być naprawdę odporne. Zapraszam na recenzję. W pudełku znajdziemy przewód USB-C oraz etui ochronne. Jak na dzisiejsze standardy to odpowiedni zestaw akcesoriów. Case jest tylko częściowo transparentny. Matowa faktura wygląda ciekawiej niż w pełni przeźroczyste rozwiązania. Drobnostka, ale to właśnie niuanse budują atrakcyjność. Na wstępie mówiłem Wam o odporności, rozwijmy tę myśl. Otóż konstrukcja wykonana z tworzywa sztucznego jest zgodna ze standardem wojskowym MIL STD 810H i była testowana przy upadkach z wysokości 1,8 metra. Dla mnie to dużo i choć wiem, że nie daje nam to gwarancji ochrony przed upadkami, zdaję sobie sprawę z tego, że w takim tanim telefonie to prawdziwa wartość. Ochrona przed wodą jest już skromniejsza, ale jest. Mowa o IP54. Muszę wspomnieć o obecności funkcji osuszania urządzenia, która jest rozwiązaniem programowym bazującym na dźwięku. Grubość bryły to mniej niż 8 mm, a to pozwala traktować sprzęt jako naprawdę smukły. Zwłaszcza że w grę wchodzi bateria o pojemności 6000 mAh i waga 201 gramów. Jak na 450 zł mamy bardzo dobre wykonanie i całkiem przyjemne wizualnie plecki. Ja testuję wariant złoty i naprawdę przypadł mi do gustu. Ciekawym akcentem jest tu pierścień pełniący rolę diody. Wygląda to ciekawie, choć nie nazwałbym tego rozwiązania innowacyjnym. Mamy Wi-Fi 5, ale zabrakło sieci 5G. Musimy zadowolić się LTE. Głośnik oferuje przeciętne, nieco metaliczne brzmienie, ale pamiętajmy, że to naprawdę tani smartfon i gdzieś trzeba było upchnąć oszczędności. Na plus dla wielu osób będzie obecność złącza słuchawkowego jack 3,5 mm oraz oddzielne dwa sloty na karty SIM. Działają one niezależnie od slotu na karty microSD. Ekran to oczywiście tylko LCD i również rozdzielczość nie należy do wysokich. Na panelu o przekątnej 6,75 cala otrzymaliśmy 1600 na 720 pikseli i zagęszczenie na poziomie 260 ppi. Czy to mocno widać? Tak, natomiast wiele zależy od naszych preferencji i wcześniejszych doświadczeń użytkownika. Mimo że to tani smartfon, producentowi udało się wykorzystać odświeżanie częstotliwością 90 Hz, co cieszy.
Jeśli chodzi o jasność, mamy 563 nity w piku. Niby niewiele, ale przypominam, że średniaki Motorola serii Moto G sprzed 2 lat oferowały podobne wartości. Praca w pełnym słońcu będzie stanowić wyzwanie i nie ma co tego kryć. Poza tym ekran dobrze reaguje na dotyk, co mnie osobiście cieszy. Nie cieszą mnie za to przeciętne kąty patrzenia, ale cały czas będę podkreślał niską cenę. Ekran chroni wzmocnione szkło, więc w teorii nie powinniśmy się martwić, natomiast ja prewencyjnie i tak zawsze zakładam szkło hartowane i to też Wam polecam. Powiedzmy sobie jasno, realme Note 70T to nie demon wydajności. W Antutu wykręcałem niecałe 266 tysięcy punktów, natomiast w Geekbench było to odpowiednio 437 dla trybu jednego rdzenia i 1429 dla pracy wielordzeniowej. To niewiele i w istocie procesor Unisoc T7250 nie należy do wydajnych, szczególnie w połączeniu z 4 GB RAM. Tak, pamięć operacyjną możemy rozszerzyć programowo o 8 GB dodatkowych, natomiast wszyscy wiemy, jak to działa, nie jest to idealna metoda. Mimo to w codziennej pracy, przy założeniu, że to tani smartfon, sprawował się lepiej niż znośnie. Jeśli podejdziemy do sprawy zdroworozsądkowo, możemy być zadowoleni. Pamięć na dane w modelu bazowym to 128 GB, natomiast jeśli dopłacimy stówkę, mamy 256 GB. No, nieźle. System to Android 15 z autorską nakładką Realme UI 5.0. Wygląda dokładnie tak samo jak na wcześniej recenzowanych przeze mnie smartfonach firmy. Jest więc cukierkowo, ze sporą liczbą dodatków i olbrzymimi możliwościami personalizacji. Na ten moment nie wiem jeszcze, ile dokładnie otrzymamy lat wsparcia, ale dodam, że taka informacja pojawi się w komentarzu. Z przydatnych funkcji warto wspomnieć o opcji 300% głośności, która faktycznie działa nieźle, i dodatkach AI. Jakich? Cóż, typowych: inteligentna redukcja szumów, Circle to Search oraz magiczna gumka. Realme Note 70T nie jest smartfonem dla miłośników fotografii mobilnej, ale czy to oznacza, że nie nadaje się do zdjęć? Niekoniecznie. Jeśli zapewnimy odpowiednią scenę, możemy być zadowoleni z fotek w tej klasie cenowej. Aparat główny, czyli ten z obiektywem szerokokątnym f2.2, ma matrycę 13 megapikseli. Zdjęcia nie są może zbyt szczegółowe, a kolory nie zawsze okazują się trafne, natomiast tak jak powtarzałem, w dobrych warunkach mamy szansę na ciekawe ujęcia. W nocy jest słabo i nie ma sensu mówić, że jest inaczej.
Za selfie odpowiada 5-megapikselowe oczko na froncie, które zapewni nam kadr o jasności odpowiedniej do konsumpcji na smartfonie. Na komputerze i większym ekranie zwyczajnie będzie widać małą szczegółowość. Wideo. Mamy 1080p i 30 fps. Jak to wygląda? Adekwatnie do segmentu cenowego, natomiast jako okazjonalne zarejestrowanie ważnych rzeczy, jak znalazł. Podoba mi się za to bateria o pojemności 6000 mAh. W moim przypadku 2 dni pracy nie były niczym wyjątkowym, więc bardzo duży plus. Długi czas pracy na jednym ładowaniu cieszy szczególnie ze względu na relatywnie wolne ładowanie o mocy 15 W. No dobrze, ale czy warto? Sztuka kompromisu. To idealnie opisuje realme Note 70T. Mamy świetny akumulator, odporną i przyjemną wizualnie konstrukcję, ale musimy zaakceptować niższą wydajność i przeciętne aparaty. W tej klasie cenowej, biorąc pod uwagę nowsze modele, nowy Note nie wypada źle. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem, linki znajdziecie w opisie filmu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!